Dzień dobry, tutaj Tomasz i dzisiaj znowu sobie gramy w Lego Władca Pierścieni Dwie Wieże. I znowu jest Isopax.
Dzień dobry Państwu.
Jest też Gimli.
O, jest Gimli? Gdzie jest?
Tak, jest Gimli.
Jest chłop.
To jest las Lego.
No to bierzemy chłopa.
Teraz wbijamy do Rohanu. Tak, wbijamy do Rohanu sobie.
No przypomnij, jak my się rozdzieliliśmy.
No, tam było, że jakby Boromir tam zaczął tego Froda tam prześladować.
A, molestować.
I potem on zwiał łódką, bo się wystraszył.
Aha.
O jest.
Patrz, nie działa.
Jak on się nazywał?
Nie działa.
No brawo.
Czekaj. Działa.
O Hama. Nie mogę wpuścić się przy...
Ohama? Boromir, czubek.
Patrz, Gandalf jest znowu normalny.
No właśnie.
O Jezus Maria. <laughs> Kup sobie maszynę do robienia tego.
Czemu?
Tylko że bezpieczną. Maszynę do walenia w metal.
No po co?
Żebyś miał rozrywkę.
Będę sobie tak otwierał, <laughs> będę miał rozrywkę.
O jest. Grima.
Ty, to jest jak dziecki mają takie rozrywkę, nie? Takie stare urządzenia, takie wiesz, co się takie podobne.
Czekaj, bo ja patrzę, co tu się dzieje.
To jest Gandalf? Nie Frodo?
Co jesteś, Frodo? To jest Den, to jest Theoden.
Pa, wystraszył go.
To się cieszy. O. To Theoden.
Pa, dwóch Boromirów. Sklonowali się chłopy. A to Saruman jest. O, jeszcze czterech.
To nie jest Saruman, to jest Gandalf.
Jak to nie? To jest Saruman, a on już rzeczywistość.
Bo teraz Gandalf jest biały. O, ja nim jestem, ale są lagi.
A Saruman jest szary?
Zawsze na początku odcinka, znaczy na początku poziomu są takie lagi, a potem się to naprawia, zauważyłeś?
Pa. Ej, klepie.
Co to jest? Jakiś trunek.
Bogów.
Świecznik.
No właśnie dzisiaj dostałem winko.
Wow, no masz się czym chwalić. Pochwal się czymś innym.
Nie wiem, dostałem dzisiaj winko.
Co pożytecznego dziś zrobiłeś? Ulepiłeś bałwana.
Ulepiłem bałwana.
Bo śnieg spadł.
Ogromnego.
O, to jest sam podszedł.
A to jest takie malutkie rzecz jak u dzieciaka.
No bo małe są fajne i się nie było tak dużo tego.
Ale duże są koksy.
Co mamy robić? Wciśnij U, aby przełączyć się na Legolas. A, dobra, rozumiem.
Patrz, są ryby.
A przecież my nie mamy łuku.
Pa, ryby.
Przecież nie mamy łuku, co ja mam tu robić?
Masz.
<laughs> Co?
Ryby. O nie, to są...
Łódko.
To jest kurczaka.
A co my tu mamy robić? Nie rozumiem.
Zbierać.
Ale nie no, kazali mi się przełączyć na Legolasa po coś. Ale Legolas... Czekaj. O, jest broń! Zobacz.
Zbier to.
Patrz, trzeba rzucić tą włócznią pewnie.
Zbieraj tego kurczaka.
Czekaj, bo kurde, jak się rzuca tą włócznią?
No kurde, zbieraj tego kurczaka. O jest, Gimli! Twoja broń.
No włócznią się powinno rzucać. Czekaj, zaatakuję tego gościa.
Ta, czego było? Denethor. Pokaż no Gandalfa. Gandalf biały. Ten się wystraszył, to...
Czemu się nie chce to rozwalić?
Laska Gandalfa. Teraz z niego wypędzam demona. Możesz mnie nie bić. Walnij tego i... Jezus Maria, weź to kurde. <laughs> No tu monetka się pojawiła. Możesz go...
A, uderzyłem go.
Czekaj, bo ja go muszę jakoś tam uleczyć.
Nie, zginąłem przez ciebie.
Nawalę się z tymi strażnikami, a ja go będę leczył.
Czemu on wygląda jak Boromir?
Kurde, ten debil mnie zaatakował, weź go walnij. Ten Grima żmijowy język czy jakoś. No i kurde, znowu mnie walnął. Weź go tam zdziel.
Robi z tobą porządek.
No przecież już tyle go trzymam.
Stary... <laughs> Stary robi...
Ej, no co jest? No trzymam go, patrz ile...
Trzeba go ten... Już jestem z kurczaka. Zaraz ci pokażę.
Ile ty masz tych rzeczy w tym ekwipunku?
Czary mary. Pójdź go teraz. Trzeba go uderzyć.
Co my mamy robić? Czekaj, no zbuduję coś.
Trzeba... O, pa, czekaj, coś tu było, K.
To mnie chyba było, bo ja miałem bo to jest...
A, pa, tutaj trzeba zestrzelić też.
Co to jest? Klatka.
Legolas, cię
Co jest? Sam siebie w tej klatce zamknąłem.
Jaki czub.
A, bo mamy tego skurczybyka zamknąć w tej klatce. Czekaj, weź tam nie właź. Patrz, on tutaj wbiegnie i się zamknie. No, wbiegaj, papko. No dobra, i teraz musimy go znowu uleczyć.
To sam się przyda.
No kurde, no... Jak on to zrobił?
Jak się daje?
Co się stało? Jeśli odejdę... Saruman coś powiedział, kurde.
Widzisz, mówiłem, że to jest Saruman. Co żeś mi nie wierzył.
Dobra, musimy znowu tego żmijowego złapać.
Pałutko.
<laughs> Legolas z łódkiem. <laughs> Najlepszy bohater.
O, kolejne łódko.
Dobra, już wypędzamy z niego tego. Tak, a wiesz jak było w tej książce, że on tak naprawdę po prostu myślał, że świat jest pogrążony w mroku i dlatego po prostu siedział w tym.
Nażremy się tyle. Zdychaj.
To jest Eowyn.
A to chyba oglądałem ten fragment. W filmie.
Eowino. Ja myślałem, że Eowyn się czyta, ja nie mogę. Weź to wyrzuć. Patrz, miecz. Ja nie mogę. Z tobą. Z tym nożem.
To on zabije siebie?
Nie wiem co to. Zabiję go.
Czemu go zabije?
<laughs> Ten rozwalił dwóch strażników. Must fight.
Theoden.
O kurde.
Weź ty. Hama, ja myślałem, że ten, to powiedział, jak on się nazywał. Jak on się nazywał? Nie Elrond, tylko jakoś... Eomer, właśnie. Eomer to jest ten, co go tam spotkaliśmy z tymi tańczącymi koniami. No to on był. Gandalf zwiał. Tam, poszedł tam do... Gdzie on po las? A, na zachodni fałd, tam wschodni fałd, przyzwać sobie jakichś pomocników. <laughs> Feminizm.
Co?
Nic.
Ja dobrze <laughs> słyszałem.
Tamta chciała walczyć, nie pozwolił jej.
Lubię
Nawalanka to jest chyba z wargami, tak. Są wargi.
Czyli?
No tutaj te orkowe jakieś psy.
Orki! No pa, jak skoczyłem, ty pa, widzisz to?
No to są... Co z tym moim koniem?
Ej, zobacz, z tym koniem co nadwala.
Papko, wracaj tu.
Pa, widzisz jakie piruety?
No, patrz na to.
<laughs>
<laughs> Super zabawa. A co jest, jak się cofniemy? O, moneta. Myślałem, że Gimli mi zarypał. A, kamienie zasypały drogę.
<laughs> Gimli. Gimli czubek.
A tu jest hajsu, przecież my zebraliśmy już milion. To jest...
Gimli to czubek.
Tam coś na dole jest, tylko nie wiem jak tam wejść. No wracaj tu, orku.
Norbert Kiewczak.
<laughs> To żarty. Weź, ty masz łuk, to celuj trochę w te kwiatki, bo tutaj są jakieś takie, widzisz?
Nie strzelam.
Kurde, ile ich przyszło. Więcej was Martka nie miała, czy jak to się tam mówi? Ciekawe, czy orki są nieśmiertelne? Skąd one się biorą?
No co mówiłeś?
Ja wiem, że to są elfy, które tam...
No to co mówisz, nie wiesz?
No ale nie wiem, czy one są śmiertelne, czy nie.
Oczywiście, że śmiertelny.
No bo elfy są nieśmiertelne.
Olf.
<laughs> Elfy są nieśmiertelne. Ej, Gimli jest potrzebny i rzucanie Gimli.
<laughs>
Ej, właśnie zapiszę grę, bo jakbym miał wywalić, to w tym momencie sobie odtworzę.
Fajne. Zawody w Gimli. Dobra, wyrzucili.
O kurde, a tam głazy jakieś zasypały.
Zawody rzucania Gimliego.
Gdzie jest Gimli?
Czekaj, to...
Ej, kurde, porwał mnie.
O, tu kasa.
Padaj. Zobacz, skurczybyk. Mam jego warga.
Opa, tutaj jest.
Gdzie jest Gimli?
Ty, zobacz, tutaj trzeba.
O, tu. No trzeba ułożyć, a tu Gandalf jest potrzebny. Turu. No i się tutaj przeteleportowaliście. Weź mną rzuć. Weź mną rzuć.
No, czekaj to.
Czekaj, no dobra, załatwmy ich. Albo nie, rzuć mną wpierw. Kurde. Porwali <laughs> nas.
Dobra, już mam konia.
Ja też. Weź tam rzucisz mną.
To nie jest koń, tylko ten.
Warg. Rzuć mną, rzuć mną, rzuć mną, rzuć mną. Rzuć mną.
Nie tak! <laughs> No i gdzieś to zrąbał.
No jak mam cię wziąć?
Musisz, no K, no którymś tam przyciskiem, tym co się...
Zejdź. Wyjdź nim. Wyjdź nim, ja zmień postać.
Kurde, porwał mnie.
<laughs> Zmień postać. Zmień postać, to cię wezmę.
To kurde, no porywają mnie, papki jedne. Gdzie jest Aragorn? O.
O, git. Gdzie jest?
Wracaj do Gimli, leniu. No kurde.
<laughs> Chciałem podnieść Gimliego, żeby się kontynuację.
No super. I tam było 10 tysięcy.
Co? Zginie?
Ta, no zginie, no na pewno. W taki głupi sposób.
No jak?
Tak.
Bananem jak zwykle. <laughs>
Nie było tego w książce.
Albo pizzą.
W ogóle nie było tej bitwy.
Jak nie było? Bananów nie było w książce?
Nie było tej bitwy. Chociaż nie, taka mała była, ale nie takie coś. Ten go podeptał. Tam jakieś nogi, widzisz? Nie.
Żyje, żyje. No to już po... <laughs>
Gimli się wzrusza łatwo.
Czemu on niby został klaunem?
Ej, to był koniec, no kurde, chciałem jeszcze zdobyć ten...
O.
Taki krótki poziom, a to dobrze w sumie. O, Gandalf biały.
Gandalf biały.
Nowe postacie dostępne do kupienia. Jezus. Ciekawe, to jest ten zielony i niebieski, no to bardzo ciekawe.
No co, fajna zabawa.
Co to jest takie?
No trochę się odkręciło.
No kurde, 94, wystarczyło, żebyś mną wrzucił.
No chciałem gdzieś rzucić, ale nagle się gra
No bo głupia gra walona tak. Prawa autorskie za to będą, co? Wyobraź sobie za prawa autorskie?
Ej, a w ogóle <laughs> widziałem ten...
Pam, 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 pam.
Widziałem film,
Władca Pierścieni.
gdzie koleś użył filmu innego i on... I tamten oryginalny film
Czemu jest ten Gimli?
dostał strajka za to, że <laughs> został użyty w tamtym filmie. Czaisz to?
Nie. Dobra, reszta w kolejnym odcinku będzie.
Takie głupie.
Do widzenia.
Nara.